Dziękuję, ja tylko na chwilę.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będą ulubieńcy, będą to ulubieńcy tacy różni, bo nie będą tylko kosmetyki, będzie jedzenie, będzie książka, będzie muzyka i jeszcze taka jedna bardzo przyjemna rzecz. Także zapraszam. Pierwszymi kosmetykami będzie taki zestaw, zestaw z Ziajki Copoisson, tak się podobno to czyta. Jedna, jeden produkt to jest brązujące mleczko do ciała nawilżająco odżywcze, a drugi to jest brązujący krem odżywczy z S P F dziesięć do twarzy. I może pierwsze powiem o tym balsamie brązującym. Ja dawniej miałam z Ziajki balsam brązujący z tej wersji Sopot i on był naprawdę spoko, jeżeli chodzi o e, brązowanie, o cechę brązującą ciała, jak najbardziej ok, ale jeżeli chodzi o zapach, to troszeczkę mi przeszkadzał. No niestety, ale ten zapach był taki specyficzny i był dosyć nieprzyjemny, dlatego szukałam jakiegoś nowego balsamu e, brązującego do ciała. I właśnie z tego względu, że wyszła taka nowa wersja z Ziajki, to stwierdziłam, że możemy ją przetestować. Czytałam parę opinii w internecie i były nawet ok te opinie, więc stwierdziłam, że też może się na niego skuszę. I rzeczywiście u mnie się sprawdził. Już nawet nie patrząc na ten zapach, bo zapach jest dosyć przyjemny, bo jest taki czekoladowy, kakaowy, w ogóle nie czuć, że to jest taki balsam brązujący. Takie produkty brązujące, do opalania, nie ma tego specyficznego takiego zapachu. I poza tym właśnie, że zapach jest przyjemny, to bardzo fajnie brązuje nasze ciało. Nasze ciało jest wtedy opalone w taki sposób zdrowy, w taki zdrowy sposób. To nie jest taka opalenizna brązowa, pomarańczowa, to nie jest taka solara. Wręcz przeciwnie, to ciało wygląda na zdrowe, takie muśnięte słońcem troszeczkę. Właśnie chyba o to mi chodziło. Także ja jestem z niego zadowolona. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, to jest mm, do dwudziestu złotych. Nie wiem, czy zapłaciłam za niego, nie wiem, osiemnaście czy piętnaście, coś w tych granicach. Jeżeli chodzi o ten krem do twarzy, to naprawdę też jestem pozytywnie zaskoczona, ponieważ nie wiedziałam, że będzie takie fajne efekty dawał. Myślałam, że rzeczywiście, jeżeli posmaruję nim sobie twarz, to ta twarz będzie taka brązowa. Ona nie jest brązowa. Ta opalenizna pojawia się dopiero po trzech czterech godzinach, tak jak tutaj producent obiecuje nam. Tak też jest. Um, I nawet jeżeli nakładamy później makijaż, to, ten, to ta skóra jest taka zdrowa, taka właśnie troszeczkę mocniej opalona niż zazwyczaj, mimo tego, że jest przykryta właśnie tym makijażem, podkładem, pudrem i wszystkimi innymi kosmetykami. A jeżeli nie używamy makijażu, to rzeczywiście ta opalenizna jest widoczna po tych paru godzinach. Ta skóra jest taka ciemniejsza, nie widać tych niedoskonałości naszych, które są bardzo, ale to bardzo widoczne, jeżeli mamy e, jasną cerę. Mam nadzieję, że wiem, że wiecie, o czym mówię, przynajmniej ja tak mam. Jeżeli chodzi o cenę mm, kremu, to jest w granicach chyba dwunastu złotych bodajże, o ile się nie mylę. Drugi kosmetyk, i to już ostatni kosmetyk, e, jest to Carmex. I nie wiem, co mam mówić o Carmexie, bo ja już tutaj się nagadałam o nim bardzo dużo, w haulu ostatnim bardzo dużo powiedziałam e, na jego temat. Ogólnie to jest najlepsza pomadka u mnie, sprawdza się w każdą porę roku, czy to jest zima, zimne wiatry, mrozy, wchodzenie do ciepłych pomieszczeń, wychodzenie na zimno, sprawdza się rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o lato, mamy tutaj S P F piętnaście, więc też chroni nas przed słońcem i to jest nie tyle mm, pomadka, która ma chronić nasze usta, ale która też leczy, przynajmniej moje usta leczy. Ja czasami mam taki problem z moimi ustami, że one są gdzieś tam nadgryzione, jakieś skórki, coś mi tam z nimi nie pasuje i wtedy jak aplikuję sobie Carmex, to są dwa, trzy aplikacje, dwie, trzy aplikacje i skóra ust jest nowiutka i bardzo przyjemna. Także polecam Wam Carmex, najlepsza pomadka ever. Kolejnym ulubieńcem, już nie kosmetycznym ulubieńcem, jest ulubieniec troszeczkę nietypowy. To są kwiaty. Kwiaty cięte, przede wszystkim cięte kwiaty. Ja tutaj mam tulipany różowe w takim, w takiej doniczce, o której będę mówiła chyba w następnym haulu. Haul będzie taki domowy, więc o niej powiem. Dzisiaj jest o kwiatach. I tak jak powiedziałam, oczywiście nie tylko cięte kwiaty, możemy też mieć kwiaty w doniczkach. Ja mam też storczyki, które jeżeli zakwitną, to od razu jest tak inaczej w pomieszczeniu, jest tak kolorowo, wiosennie, przyjemnie, przytulnie, tak domowo po prostu. Dlatego cięte kwiaty nie dość, że pachną, pięknie wyglądają, pięknie wyglądają na zdjęciach, co też y, u mnie się sprawdza, bo ja dosyć dużo wrzucam zdjęć na Instagrama, gdzie Was zapraszam oczywiście. Kwiaty, kwiaty, jeszcze raz kwiaty. Od y, Dnia Kobiet tak naprawdę y, cały czas mam jakieś takie kolorowe kwiaty w pomieszczeniu i na pewno mi się nie znudzi ten trend. Nie wiem, jak to nazwać, po prostu bardzo mi się to podoba. I teraz przechodzimy do jedzenia. Słuchajcie, to chyba są pierwsi ulubieńcy, gdzie pojawi się jakiekolwiek jedzenie. Nie wiem. W każdym razie tak, pierwszym ulubieńcem są te mleczka czekoladowe z Müllermilch. Z Müllermilch, Milch, Milch, no nie wiem, ja nie umiem niemieckiego. E, czekoladowa wersja i tylko i wyłącznie czekoladowa wersja, ponieważ próbowałam inne smaki, ale jakoś nie przypadły mi do gustu. Czekoladowe są przepyszne i ja je już piję naprawdę z jakiś miesiąc, nawet ponad może miesiąc, tak na okrągło. Po prostu nie znudziły mi się, mam taką fazę na takie czekoladowe mleka i je właśnie teraz piję. Polecam Wam te, najbardziej właśnie te, bo oczywiście próbowałam jeszcze z inne, z Danone też są spoko, ale jednak chyba wolę te. Drugie jedzonko to są Camemberciki z... akurat tutaj mam prezydent, ale mm, ogólnie serki camembert zapiekane w szynce. E, na początku oczywiście mm, wyciągam z opakowania. Nakuwam je czymkolwiek, widelcem czy też nożem. E, posypuję pieprzem i polewam oliwą z oliwek. Można jeszcze dać jakieś zioła. Ja akurat tutaj takich ziół świeżych nie mam. Natomiast jeżeli ktoś ma, to jak najbardziej. Zawsze to jakiś inny smaczek. E, I pakuję ten camembercik w szynkę. Zapiekam go w piekarniku tak na około piętnaście minut w niecałe dwieście stopni, jakoś tak sto osiemdziesiąt dwieście stopni. Przez piętnaście minut wyciągam i to się wszystko tak pięknie rozlewa. I do tego mm, zawsze mam takie tosty, e, grzanki, no nie wiem jak nazywacie, po prostu takie upieczone kromki chleba. Wyciągam sobie ten serek zawsze z, ze środka, od środka, a później jem na końcu tą szynkę z, ze skórką serka. To jest takie pyszne, ja Wam to tak bardzo mocno polecam. Naprawdę mam zajawkę na to. No niestety, ale jest bardzo tłuste i kaloryczne, natomiast wydaje mi się, że czasami można sobie pozwolić na taką małą, małą, nie małą <laughs> przyjemność. Polecam. Ja teraz już nie mogę doczekać, jak na kolację sobie zrobię właśnie ten camembercik. Kolejnym ulubieńcem jest książka. Książka, której teraz ze sobą nie mam, ponieważ została u mnie w domu. Natomiast jest to książka, którą widzieliście i na Snapie, i na Instagramie. Dziewczyna z pociągu. Ona jest dalej na pierwszym miejscu w bestsellerach w Empiku. Była wtedy, jak ją kupowałam, no to może było miesiąc, półtora miesiąca temu. I jest teraz. Wczoraj byłam w Empiku i dalej ona jest na pierwszym miejscu i naprawdę zasłużyła sobie na to pierwsze miejsce, dlatego że książkę można przeczytać jednym tchem, tchem? Tak się mówi, w jedną noc. Gdybym ja miała mm, tak więcej czasu pod rząd, to na pewno bym ją przeczytała naraz. Mimo tego, że na początku troszeczkę byłam taka zniesmaczona, że tak powiem, bo troszeczkę się gubiłam w tych wydarzeniach. Ta książka jest tak podzielona na takie rozdziały. Każdy rozdział dotyczy jednej osoby i ta jedna osoba jest narratorem, mówi z swojej perspektywy, opowiada ze swojej perspektywy i też daty się zmieniają, więc należy uważać. Trzeba uważać po prostu, czy, e, czy akcja rozgrywa się teraz, czy ona jest w przyszłości. Wciąga i chce się ją czytać cały czas, bo dopiero na końcu wszystko się rozwiązuje. Ogólnie książka dotyczy zbrodni, gdzie mm, tak naprawdę zamieszane w tą zbrodnię są wszyscy bohaterowie, ale my dopiero się na końcu dowiadujemy, kto jest sprawcą tej zbrodni.
I do końca, do samego końca nie wiadomo, nie, nie da się domyślić. Po prostu potem naprawdę się jest mega rozczarowanym i, znaczy rozczarowanym, no po prostu mm, taka niespodzianka na koniec, że rzeczywiście to jest osoba, której nawet nie podejrzewaliśmy ją o to, co zrobiła. Wydaje mi się, że już naprawdę dużo osób ją czytało, ale jeżeli ktoś jeszcze nie czytał, to sięgnijcie po tę książkę, bo jest warta, warta przeczytania naprawdę. A na koniec będzie coś takiego rozrywkowego. Trzy piosenki, które mi przypadły ostatnio do gustu i słucham je, ich non-stop, po prostu non-stop na moim Spotify. One lecą na okrągło, tak jakby się normalnie płyta zacięła. Naprawdę, to są trzy piosenki, które bardzo, ale to bardzo polubiłam. Pierwsza piosenka to jest e, piosenka z filmu, serialu Druga Szansa, Kaktus Bovskiej. I to jest piosenka, która leci na początku tego serialu, więc jeżeli ktoś ten serial ogląda, to i kojarzy piosenkę.
I myśli szum, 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 gdy słyszę tłum, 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 rozumiem mało, mapa nieczytelna. Za rogiem bum, bum, bumerangiem w głowę cios, różowe smugi, zapamiętam głos.
Druga piosenka to jest piosenka Margaret, nowa, Calm Me Down. I myślę, że ją też znacie, każdy ją chyba zna.
Down, da, da, down, da, down. I'm hotter than fire, water can cool me down. Water can cool me down. Oh, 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 oh. I'm dancing like flames, and nothing can cool me down. Watch me, I run this town.
I ostatnia piosenka, trzecia, to jest Cheap Thrills Sia i na pewno też ją znacie. Ona leci bardzo często w radio.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I got all I need.
I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał, więc tradycyjnie zostawcie łapkę w górę. No to widzimy się w kolejnym. Zapraszam Was oczywiście na Instagrama, na Facebooka, na Snapa, wszędzie gdzie się da, wszystko macie w opisie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, buziaki, pa pa! O, mam dzisiaj dobry humor. Ale jest ciepło, jak zamknęłam okno, jest tak gorąco. O, masakra.